Witam wszystkich, a zwłaszcza koziorożce. To będzie czytanie na luty dwudziesty pierwszy dwudziesty siódmy. Koziorożce urodzone między dwudziestym drugim grudnia a dziewiętnastym stycznia. Ja zajmuję się czytaniem z kart Tarota, zajmuję się ezoteryką, zajmuję się regulowaniem czakr, zajmuję się sesjami energetycznymi, pozbywaniem, oczyszczaniem energetycznym, jak również bioenergoterapią. I teraz tak, mamy koziorożca. Jak będzie działał, jak działa koziorożec w tym tygodniu? To mój kot, który chce wejść. Muszę go wpuścić, wiecie, bo inaczej będzie się darł. Zapraszam. Dzień dobry, Teodor. Dobrze. Jak działa koziorożec w tym tygodniu? Jak działa koziorożec? Koziorożec. Koziorożec w ogóle nie ma siły do działania. Ma totalny spadek energetyczny i jest bardzo rozsypany. Tutaj by się przydało oczyszczanie energetyczne i to takie porządne. Jeżeli chodzi o finanse, to on też gdzieś utknął za bardzo pewny siebie, skupia się na tym, co nie powinien. Jest pewny po prostu, że wszystko, co sobie zaplanował, to osiągnie. Jeżeli chodzi o komunikację, to tutaj też jest taki mały zgrzyt, bo komunikacja z koziorożcem wygląda tak: albo mnie słuchasz, albo z tobą nie rozmawiam. Natomiast bardzo fajne, ciepłe relacje rodzinne się u koziorożca w tym tygodniu szykują. Drogi koziorożcu, drogi koziorożcu, dobra, było co było, jest co jest, będzie co będzie, co się dzieje w domu, na los, na serce. Ech, drogi koziorożcu, było co było, ano było dużo zgrzytów takich pomiędzy tobą a jakąś starszą osobą. Dużo niedopowiedzeń, być może nawet problemów finansowych. Najwyższy czas gdzieś to wszystko pozamykać i ogarnąć, bo żyjesz tym i nie potrafisz sobie przez to wszystko zmienić Układów na przyszłość, bo się, bo się po prostu za bardzo skupiasz, widzisz wszystko w pesymistycznych barwach, zero optymizmu, nie dostrzegasz dalej, nie dostrzegasz w ogóle tego, co by się mogło jeszcze wydarzyć, bo tak jesteś skupiony na tym, co było złe, że cię to wykańcza. Jest co jest. Hmm. Czerpanie energii ze złego, ze złe, ze złego, z negatywnych, z negatywnego otoczenia, więc może to być towarzystwo, może to być energia domu, może jakaś żyła w domu płynąć. Poza tym ktoś robi na tobie dość silną magię, jakieś czary, jakieś, y, y, jakieś rzeczy, które nie do końca ci sprzyjają i pełno wampirów energetycznych. Y, do tego ludzie, którzy absolutnie nie sprzyjają tobie i są tobie wrogo nastawieni. Y, patrzą tylko, żebyś potknął się, y, czy to na przykład coś źle w robocie zrobił, czy żebyś się z kobietą pokłócił. Chodzi o to, żeby ci po prostu nie szło. Będzie co będzie, będzie co będzie. No ten tydzień szykuje się tutaj na tym, że najwyższy czas złapać równowagę. Równowaga ci bardzo jest potrzebna i najlepiej przyjdzie gdzieś, jak się zaczniesz douczać, może jakiś kurs, może jakieś szkolenie. Ja wiem, że w tym momencie pokazuję, że niekoniecznie Cię na to stać, ale warto czasem zebrać się i zrobić to, dlatego że to Ci może przynieść dość spore profity w przyszłości. Co się dzieje, co się dzieje w domu? Co się dzieje w domu? W domu, w domu to się dzieje tak, jakby wszyscy mieli do Ciebie pretensje, że dużo naopowiadałeś, dużo naobiecywałeś, mało spełniłeś. Najchętniej to byś w tym momencie gdzieś poza ten dom sobie pojechał, odpoczął i zrelaksował się. Co na los, na los, na los, na los. Ja myślę, że tutaj los powoduje, że będziesz miał jakąś podróż, będziesz miał jakieś spotkanie z kimś z rodziny, kogoś, z kimś, kogo dawno nie widziałeś. Będzie, będzie to bardzo miłe, bardzo ciepłe, bardzo radosne. Także tutaj Ci, Cię zachęcam, być może to będzie powiązane właśnie z tym szkoleniem, może gdzieś tam będziesz mógł sobie, czy to nie wiem, dostać wsparcie od kogoś z rodziny. Na serce. Co się dzieje na serce? Na serce to tu jest dużo materializmu, dużo materializmu, dużo takiego, dużo wymagań, tylko spełnij to, zrób to, zrób tamto, ja nie będę robiła za ciebie i tak jakby po prostu coraz wyższe oczekiwania, bardzo wysoki standard życia, tylko że ty w jakiś sposób po prostu na razie nie możesz do tego dotrzeć. To są po prostu dość spore oczekiwania. Karta rada dla ciebie, a idź w cholerę i się zabaw, nie? Zrelaksuj się, idź posiedź z przyjaciółmi, wypij piwko. Decyzje, które będziesz podejmować w najbliższym czasie, będą dla ciebie jak najbardziej sprzyjające. Będzie to albo nowy pomysł, Coś, co Cię po prostu wesprze. Do tego masz już spore doświadczenie. Być może to będzie ten kurs, o którym tutaj wcześniej wspomniałam. W każdym razie decyzje, które będziesz podejmował, na przyszłość będą bardzo dobrze owocowały, ale odpocznij, odpocznij, zrelaksuj się. Nie możesz żyć w ciągłym stresie i pod ciągłym, a bo Ty mi miałeś kupić złoty pierścionek, a kupiłeś tylko srebrny. Dobrze, teraz tak, jaka energetyka będzie Tobie towarzyszyła w tym tygodniu, drogi koziorożcu? Koziorożec, jaka energia Ci będzie towarzyszyła w tym tygodniu? Ach, poczekajcie, poczekajcie, bo mnie się tutaj wszystko poprzestawiało. Jaka energetyka będzie Tobie towarzyszyła w tym tygodniu? Wpisujemy dobrze karty. Jaka energetyka będzie Tobie towarzyszyła w tym tygodniu? Hmm, o, należy tak. Należy pozbyć się własnych ograniczeń, kody, matryce, to, co zostało w Ciebie wpojone za dzieciństwa, z, za małżeństwa, za jakiejś tam relacji. Tego wszystkiego się pozbywamy. Albo rytualnie, albo pracą nad sobą. Jeżeli na rytuał, to zapraszam na rytuały oczyszczające. Jeżeli gdzieś tam będziesz chciał popracować nad sobą, to może kąpiele w soli, chociaż to wszystko nie, nie ogarnie tak, tak dużych spraw. Energetyka, nowe pomysły, nowa energia. Ja wiem, że będziesz się bał zrobić cokolwiek, jakkolwiek przestąpić, ruszyć do przodu, ale zapomnij, odetnij się w końcu od przeszłości, złap równowagę, znajdź swój cel w życiu, swoją drogę i tu się będziesz dobrze odnajdywał. Także zapraszam bardzo serdecznie wszystkie koziorożce na czytania prywatne. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć czegoś więcej na swój temat, na najbliższy tydzień, miesiąc, rok, czy czytania partnerskie, czy ogólnie, jeżeli masz swoje pytania, to bardzo zapraszam. Ja Tobie w tym momencie bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i zapraszam do oglądania następnych. Do zobaczenia.